Witajcie, moi drodzy widzowie, kolejne pełne omówienie kampanii, tym razem Kislev i Caryca Katarzyna, czyli w tym będziemy mieli tak, jeśli chodzi o technologię, omówimy technologię, atamanów, legendarnego lorda, jakie umiejętności na nich wybierać, jaką armię rekrutować, jak się zachowywać na kampanii, gdzie najlepiej się wybrać i dlaczego, z kim zawierać sojusze, a z kim nie zawierać sojuszy, więc wszystko tutaj będzie bardzo ładnie wytłumaczone. Dla osób początkujących będzie zdecydowanie to bardzo dobry materiał. Dla osób, które też gdzieś tam już mają jakieś większe, powiedzmy, doświadczenie, czasem można coś nowego, ciekawego się dowiedzieć. Tym bardziej, że Kislev niedawno miał dużą zmianę, więc zdecydowanie tych informacji jest dosyć sporo. Dla osób wspierających więcej materiałów jest dostępne wcześniej, więc to też dla Was jest taki, powiedzmy, plusik, a dla mnie też jest plusem, że jednak wspieracie mój kanał i też mój kanał może lepiej się rozwijać, za co bardzo Wam oczywiście dziękuję. W takim razie zacznijmy już na początek od samej Carycy, czyli jak tutaj Carycą wybierać umiejętności. Jeśli chodzi o Carycę, Caryca jest bardzo potężną czarodziejką, więc tutaj mamy na pewno duży plus, że musimy na pewno iść w magię. Ale co ważne, czerwona ścieżka, na przykład treningi do strzelania też są dosyć dobre, z tego względu, że na początku bardzo się opieramy na jednostkach takich słabszych, czy jak tam kozacy, zamachowcy Eshin, no te jednostki wtedy dosyć dobrze się sobie jakby powiedzmy radzą z Carycą, z tego względu, że Caryca, jeśli chodzi o jej magię, jest o tyle dobra, że domena lodu jest o tyle dobra, że szansa na zablokowanie ostrzału plus pancerz dla naszych jednostek jest jakby zwiększany, ale najważniejsze jest to, że mamy możliwość spowolnienia wrogów i te spowolnienie, jak sobie zauważycie, jest bardzo tanie i na tym się w większości polega jakby gra, technika walki z Carycą. W większości walczymy powiedzmy z chaosem, z kawenami, więc najważniejsze jest po prostu spowolnienie tych jednostek, ustawienie się na dobrej lokalizacji na mapie i wystrzelanie tego przeciwnika. Caryca o tyle jest dobra, że na późniejszym etapie, jak macie już na przykład sanie bojowe, macie tutaj wykupione dodatkowe umiejętności wzmacniające samą Carycę, jak jej armię, no mamy wtedy serce lodu, które zadaje ogromne obrażenia wszystkim przeciwnikom dookoła i te obrażenia są naprawdę olbrzymie. Nie dość, że jeszcze spowalniają przeciwnika, to zadają bardzo ładne obrażenia. Jest to mega mocny efekt, tak samo jakbyście chcieli powiedzmy przytankować przeciwnika, czyli przytrzymać w danym miejscu. Macie możliwość rzucenia odporności na obrażenia dla waszej jednostki, w sumie dla waszych jednostek na ulepszeniu, z tego co pamiętam dokładnie, i wtedy wasze jednostki nie mają szans za specjalnie zginąć, więc to jest ważne. Moim zdaniem na pewno w czerwonej ścieżce warto iść w to. Może nie na początek, ale gdzieś tam prawie na początkowej fazie. Również wybrać magię, bo magią tutaj się jakby opieramy najbardziej, więc warto sobie to wybierać. Jeśli chodzi o magię, najbardziej bym się skupił na lodowe płótno, tarcza mrozu, pocałunek lodowej czarownicy.
Bo ten pocałunek po pierwsze daje odmrożenie, czyli spowalnia przeciwnika i zadaje dosyć dobre obrażenia. No i na późniejszym etapie oczywiście serce zimy, kryształowe sanktuarium to są najważniejsze tutaj jakby jej zaklęcia. Tym bardziej jak macie mocną, no nie wiem, powiedzmy dużą liczebność przeciwników, to to się sprawdza tam najlepiej. Tu również macie lodowa pani, czyli koszty magii, czas odnowienia i te niektóre zaklęcia są jakby tańsze, więc to też jest ważne. I również tutaj mamy wzmocnienia dla naszej samej carycy, jak zasięg na kampanii, prędkość, również życie, pancerz i również tutaj atrybut zablokowania ostrzału, atrybut odporności na flankowanie i to jest armia lorda, więc to jest naprawdę spoko, mega mocny perk. No jest to jednak tarcza z lodu, no to powiedzmy, że jest jednak mocne. Jak już mamy sanie, możemy po prostu przeciwnika wyciągać, powiedzmy biegać sobie tymi saniami, obijać przeciwnika i to jest naprawdę spoko i męczyć go dosyć mocno magią. A tak jak mówię, od niej magia jest naprawdę po pierwsze tania, bardzo mocna. Jak sobie zauważycie, tutaj na 70. turze armia jest powiedzmy, no taka w miarę początkowa, nie mamy tu za specjalnie ani lodowej gwardii, całego spamu, ani nic, bo mi nie było osobiście to potrzebne. Jak walczyłem z jedną, z dwoma armiami, to ta armia w zupełności wystarczała. No przeciwnicy z nimi różnie bywa. No kozacy na przykład też są dobrą jednostką. Pod tym kątem, że jak sobie wykupimy niektóre właśnie wzmocnienia dla kozaków, jak kupimy wzmocnienia właśnie tutaj w naszym lodowym dworze, czy na przykład w dary cerkwi, no to te jednostki są naprawdę zacne. Ale zaraz też omówimy jeszcze tą mechanikę. Jeśli chodzi o mechanikę walki, pamiętajcie, że musicie spowalniać przeciwnika, ustawiać się na wysokich pozycjach, żeby po prostu ich ostrzelać. Jak walczycie z większymi wrogami, jest zdecydowanie łatwiej. Jak walczycie z piechotą, musicie więcej carycą jakby ogrywać. Pod tym kątem, że caryca musi spowalniać tych przeciwników i wtedy masowo na przykład serce zimy, czy tam na przykład innymi zaklęciami obijać przeciwnika, więc warto to pamiętać. Jeśli chodzi o tworzenie armii, pamiętajcie, żeby warto trzymać jakiegoś czarodzieja. Czy to czarodziej tutaj macie do wyboru oczywiście lodu, czy nawałnicy. I jeden i drugi czarodziej jest naprawdę bardzo fajny. Dla mnie na przykład nawałnicy jest o tyle dobry, że możemy jakby zwiększyć zasięg i celność naszych jednostek i premię dla szarży, więc jakbyście się na przykład bardziej upierali przy potworach, przy kawalerii, no to ta oczywiście magia jest zdecydowanie mocniejsza względem lodu, bo lodu jest bardziej do spowolnienia i zadania przeciwnikowi obrażeń. Choć jeśli chodzi o same też obrażenia w nawałnicy, te obrażenia są dosyć dobre, bo nawet gradobicie już ma mega mocne obrażenia, jest to początkowy ostrzał, więc to też jest naprawdę dobre. Tak samo jakieś zamiecie, no tu mamy bardzo dużo magii zadających same obrażenia i wzmacniających i strzelców, i kawalerię. Tam bardziej działamy na spowolnieniu, więc taką macie różnicę w magii.
Oczywiście, żeby odblokowywać te bohaterki, te czarodziejki, musicie sobie wybierać i szkolić kandydata. Przy każdej turze szkolenia kandydata możecie wybrać dodatkowe perki, które ona ma tam posiadać, więc to jest ważne i żeby z tego korzystać. Jeśli chodzi o na inwokację, bo mamy coś takiego, musicie mieć oczywiście pobożność na wyższym poziomie. U mnie ta pobożność osobiście leży strasznie, bo na poziomie legendarnym jak się nie idzie w tą pobożność za specjalnie, no to jest dosyć ciężko. No i tutaj też jeszcze na becie chyba grałem, więc to tak wygląda. Więc tu musicie na to uważać, ale te perki naprawdę są dosyć mocne, więc warto się jakby tym zainteresować. Na pewno wam się to przyda, choć ja osobiście jak na to spojrzałem, to dla mnie to dupy nie urywa, więc bez tego spokojnie da się kampanię ogrywać, więc nie musicie się powiedzmy na tym aż tak bardzo skupiać. Ważne jest na pewno to w kampanii, żeby sobie tutaj ogarniać sojuszników. Sojuszników macie bardzo potężnych, bo to krasnoludy, imperium, no ci sojusznicy spokojnie wam pomogą. Tym bardziej, że oni do słabych nie należą, więc jak o nich zadbacie, macie bardzo ładnie ułożoną kampanię. Zobaczcie, że ja tutaj zadbałem o sojuszników bardzo. Nawet niektórym krasnoludom oddałem niektóre ziemie, jak tu podbijałem, bo w sumie mi nie były powiedzmy aż tak potrzebne, a wtedy komputer też bardziej ruszył na przeciwnika, więc to też jest duży plus, żeby o to zadbać. I tak samo handel, dzięki temu handlu też się ładnie tutaj rozwija wszystko. No ja mam mały dochód z handlu, bo powiedzmy 9000 to nie jest dużo. Można oczywiście wyciągnąć o wiele, wiele więcej. Więc powiedzmy, że tutaj można naprawdę sporo ogarnąć. Z ważnych zmian i może z tego, jak się najlepiej na początku poruszyć na kampanii, to na początku oczywiście zaczynamy tutaj. Fort Jakowa, no to cała tutaj prowincja no jest takim powiedzmy podstawą, żeby to zdobyć. Ja zawsze sobie idę, od razu wykańczam Azaga, z tego względu, że potem mamy z tej strony luz i możemy się skupić na chaosie, skupić się na skawenach, co jest dobrym wyjściem. Choć niektórzy z tego co zauważyłem, z tego co mówili, dużo osób też się skupia na tym, żeby wykończyć bardziej właśnie skawenów, żeby na przykład Wielka Cerkiew przetrwała. Jest to faktycznie dobre też wyjście, tylko wtedy będziemy musieli tutaj bardzo mocno z Arbalem walczyć, bo Arbal oczywiście tutaj zajmuje tę ziemię, Archaon Wszechwybraniec jest tutaj. Choć jest plus taki, że jeśli chodzi o Arbala, jeśli chodzi o Archaona Wszechwybrańca, Borys bardzo mocno się tutaj utrzymuje. Od powiedzmy czasu tych zmian na Kislewie, faktycznie Kislev na becie stał się bardzo mocny i na tej becie widać to naprawdę i sobie w większości radzi, więc w sumie spoko. Ja na przykład późno konfederowałem Borysa z tego względu, że w sumie teraz go skonfederowałem, z tego względu, żeby pokazać na przykład, jak on sobie tutaj poradził i poradził sobie dosyć dobrze. Jedynie co, to wykończyliśmy sami Arbala, więc on sobie wykończył Archaona Wszechwybrańcach, no bo wtedy w sumie tylko z nim walczył, no więc sobie powiedzmy go pokonał.
Więc warto na to zwrócić uwagę. Jeśli chodzi jeszcze o rekrutowanie armii, to tutaj pokrótce wspomnę. Ważne jest to, żeby rekrutować w większości do carycy armię strzelającą. Armię strzelającą, armię, która może ewentualnie przytrzymać przeciwnika, jak jakieś potwory, jakieś niedźwiedzie też mogą się na pewno przydać. To jest na przykład bardzo fajna opcja. Teraz jest też plus taki, że możemy na przykład rekrutować szkaradne wiedźmy w naszej stolicy, w ogóle w naszych, powiedzmy, no jak gramy po prostu Kislevem. W Kislewie musimy też budować tutaj standardowo unikatowe budynki, to jest najważniejsze, żeby mieć te sloty. Ja tutaj jedno muszę usunąć, bo akurat tylko specjalnie dałem niedźwiedzie pod achievement. <laughs> Tak, dodatkowo jest taki achievement, żeby zrekrutować tego niedźwiedzia. Grałem tyle razy Kislevem i nigdy go nie rekrutowałem jakoś. Więc tutaj musimy skupić się na tych budynkach, bo one dają po pierwsze pobożność, dają wsparcie, utrzymanie wszystkich armii, na przykład Lodowej Gwardii, więc ta Lodowa Gwardia jest bardzo tania w utrzymaniu, bardzo mocna jednostka. Choć niektórzy ją przeceniają, nie jest ona powiedzmy aż taka topowa, tylko musimy bardzo na nią uważać. Oczywiście jeśli chodzi jeszcze o budowanie, jak już jesteśmy przy budynkach, warto tu tak naprawdę skupić się na rozwoju, czyli na tych budynkach. Tak samo tu macie koszty werbowania armii i te koszty są naprawdę bardzo tanie. Jak również przychód, czyli tu mamy nie dość, że z handlu, mamy frakcyjne z targów, więc to jest ważne. I te budynki, które nowe się pojawiły, czyli ojczyzny, pozyskane wsparcie dla Lodowego Dworu, ewentualnie tutaj do Wielkiej Cerkwi, to możecie sobie właśnie wybierać, co tu chcecie. Plus jest taki, że otrzymujecie tutaj jeszcze garnizon, więc garnizony są troszkę mocniejsze automatycznie w Kislewie, co jest dobre, bo oni osobiście te garnizony, no mieli w większości powiedzmy tam kozaków. Możemy sobie tutaj zerknąć po garnizonie. No w większości są to kozacy, nie jest to jakaś wybitnie potężna armia, więc warto zwracać na to uwagę, że jednak zawsze to nam dużo daje. A same te punkty, zaraz będziemy je omawiać, naprawdę sporo dają. I wtedy też taka rekrutacja w takim mieście jest dużo tańsza, bo zobaczcie sobie, że włócznie 260 tutaj kosztują, a jak sobie weźmiemy, nie wiem, jakąś rekrutację tutaj, gdzie nie mamy tego budynku, no to włócznie kosztują 310. No dużo, niedużo, 50 na sztuce, jak rekrutujemy dużo armii, no, robi jednak różnicę, więc to jest ważne, żeby o tych budynkach pamiętać. Jeśli chodzi jeszcze o tą rekrutację armii, tak jak mówiłem, jednostki strzelające na pewno są tutaj bardzo ważne. Ja osobiście za specjalnie w kawalerię nie idę. Z tego względu, że oni mają gdzieś tam dobre statystyki, ale u nich strasznie leży obrona w zwarciu i oni się nadają faktycznie, jak będziemy mieć przeciwnika, który ma artylerię, która będzie mieć strzelców, żeby gdzieś tam powiedzmy wykończyć ich, ale do tego możemy też wykorzystać po pierwsze albo groma, czyli bardzo potężną artylerię naszą, która ma mega duży zasięg. Ewentualnie jakieś potwory, na przykład czyhające w puszczy, to są bardzo fajne jednostki. I dla mnie na przykład takie czyhające w puszczy są dużo lepszą jednostką, ciekawszą niż taki husarzy. Ale to wiadomo, kto jak woli, tak? Niektórzy wolą kawalerię, niektórzy wolą potwory. No tutaj każdy już sobie może dobrać, co tam po prostu potrzebuje. Ważne w budynkach jest to, że mamy też doświadczenie co turę dla atamanów przydzielonych do danej frakcji. Po pierwsze daje nam to garnizon, po drugie pozwala nam rekrutować konkretne jednostki, więc warto to też jest budować w stolicach z tego względu, że atamani dają wam bardzo dużo. Po pierwsze, atamanami teraz możecie wychodzić i atakować armie, które gdzieś się tu błąkają. Jak na przykład pojawi się bunt tutaj i oni sobie będą rekrutować armię, jesteście w stanie wyjść i zaatakować tą buntowniczą armię. Jest to bardzo dobre, bo po pierwsze, wasza armia się szkoli, która jest w garnizonie. Po drugie, ataman ma bardzo ładne bonusy dla naszej frakcji. Zobaczcie sobie pobożność, koszty werbowania armii, czas budowy budynków plus koszty budynków, oczywiście dostawanie doświadczenia, co też jest ważne, tempo badań. Zobaczcie sobie, że jak będziemy mieć takich 10 atamanów, to te tempo badań jest naprawdę mega mocne. Rozwój pozwala właśnie przeprowadzić atak siłowy garnizonu i tu jest zwiększany zasięg i naprawdę ten zasięg jest bardzo spory. I również zasięg ruchu na mapie dla armii posiadacza prowincji, gdzie po prostu rozpoczynają, więc to też jest ważne, ale to jest jedno z najważniejszych rzeczy na samym końcu, że możecie rekrutować armię normalnie, globalnie i szybciej możecie rekrutować w lokalnej prowincji. Więc to jest dobre i zobaczcie sobie, ile teraz ogólnie ataman może biegać i atakować. Więc nawet jakby się prawie tutaj jakaś armia pojawiła poboczna, jesteśmy w stanie to zaatakować, a że mamy mocny, naprawdę mega mocny garnizon, to zyskujecie dosyć sporo. Z tych najważniejszych rzeczy to powinniście do tego dążyć jak najszybciej, z tego względu, że możecie wtedy naprawdę bardzo dużo rekrutować globalnie, więc sobie tutaj idziecie w tą stronę. Tak samo na przykład, no nie wiem, prowincja, wtedy ta pobożność od razu wzrasta i jest naprawdę dosyć dobrze. To są ważne rzeczy, jedne z takich najważniejszych, bo atamani tutaj odgrywają najważniejszą prawie rolę w całej kampanii w Kislevie. Teraz oni naprawdę mają znaczenie, bo wcześniej oni za specjalnie nic nie wnosili, jak dla mnie, bo dawali tam jakieś delikatne bonusy, ale to były naprawdę bardzo słabe bonusy i nie odczuwało się tego. Teraz też twórcy będą zmierzać, żeby chyba było więcej takich interaktywnych garnizonów, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli mamy omówione budynki, to zostało nam ogólnie omówienie technologii, omówienie jeszcze dokładnie tutaj właśnie dworu. Dwór o tyle jest dobry, pamiętajmy o jednej rzeczy. Im później jakby mamy wyższy poziom tego dworu, bo tutaj macie konkretnie poziomy, tym drożej automatycznie rzeczy wychodzą.
Musimy to wsparcie ogólnie utrzymywać na równości. Bo jak nie utrzymujecie na równości, zobaczcie, co się dzieje. Specjalnie leciałem w dwór, żeby zobaczyć, jak wysoko, powiedzmy, wskoczą te minusy i te minusy są naprawdę dosyć mocne, bo zobaczcie sobie dyscyplina, koszty budowy, pobożność, tempo badań. No naprawdę wychodzi to bardzo źle. <laughs> Więc tutaj musicie to równoważyć, bo inaczej będzie po prostu jeden wielki dramat. Tutaj mamy te bonusy i one powiedzmy są ok, ale mimo wszystko musimy o tym pamiętać. Ważne jest to, żeby tutaj sobie wybierać te rzeczy, które nam najbardziej pasują w danej chwili. No to jest spoko, ale to raczej na późniejszym etapie, bo to musimy mieć 7. poziom. Tutaj utrzymanie to w ogóle też na późniejszym etapie. Na przykład walka na własnym terytorium jest ok. Doświadczenie dla kozaków to jest mega mocne, więc warto na pewno się za to zabrać na samym początku. Z władzy, no koszty budynków to jest też spoko. Więc moim zdaniem to jest naprawdę dobre. Budynki pozyskują zasoby, mają zerowy koszt budowy. Spoko, bo możemy naprawdę sporo zaoszczędzić. Te budynki nie są też mega jakoś drogie, ale warto się jakby nad tym zastanowić. Utrzymanie na własnym terytorium to jest też powiedzmy taki unikatowe i powinniśmy to wybrać jak najszybciej. Stosunki dyplomatyczne z Kislevem to można sobie gdzieś tam pominąć. Odnawiania procentowe po mapie, po wygranej bitwie naprawdę spoko, plus więcej doświadczenia walki z chaosem, możemy szybko sobie zlevelować jednostki. No tu jeśli chcecie bardziej iść w sojusze, to warto sobie powiedzmy w to iść i naprawdę możemy dużo za to zyskać. Doktryny, no tutaj natężenie siły czarów to jest fajne, bo jak gracie bardzo na magię nastawieni jesteście, to naprawdę dużo daje. Tak samo koszt szkolenia czarownic też warto byłoby się za to zabrać, ale ja się trochę tak powiedzmy pobawiłem różnymi rzeczami. Tutaj mamy zasięg do modlitw i jeśli gracie na przykład Wielką Cerkwią i gracie dużo na patriarchów, na tych bohaterów, to warto się tym zainteresować. Oczywiście tutaj mamy koszty budowy, które zwiększają wsparcie dla Wielkiej Cerkwi plus pobożność, więc tu ogólnie są naprawdę bardzo ładne bonusy, tylko na spokojnie musicie sobie przejrzeć, bo każdy Kislev powinien troszkę inaczej sobie jakby to dobierać, bo każdy Kislev ma troszkę inną mechanikę tam jednostek. To zależy też kto jak gra, bo możemy oczywiście lecieć jedną mechaniką i tyle. Mieć delikatnie wywalone na resztę. Jeśli chodzi o technologię, technologia została tutaj podzielona. Technologia akurat u Kislevu jak dla mnie nie ma większego znaczenia, w którą ścieżkę pójdziecie za specjalnie na początku. Z tego co pamiętam, były tu jedynie, to jest na pewno dobra ścieżka, żeby na początku to wybrać, bo obrona w zwarciu jest bardzo ważna, a tu mamy akurat obronę w zwarciu dla jednostek, którymi no gracie przez większość gry, więc na pewno zdecydowanie warto. Tutaj mamy pod oblężenia, więc powiedzmy, choć tu amunicja chyba standardowo powinna się zwiększać. Odporność na ostrzał, jeśli idziecie w kawalerię, to zdecydowanie warto iść w tą stronę. Tu jest dobra umiejętność na przykład zablokowania ostrzału, więc to jest dobre. Warto by było sobie wybrać to na późniejszym etapie, jak idziecie bardzo mocno w strzelców.
bo naprawdę dużo ta daje. Tak samo doświadczenie dla jednostek piechoty i kawalerii, to jest fajne, bo wcześniej, jak widzieliście, mogliście zwiększyć o 3 do rekrutacji, poziom rekrutacji już niektórych jednostek, więc tutaj macie już automatycznie 5 i ta jednostka jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. W technologii jest po prostu trochę taki, delikatnie powiedzmy, syf. Nie ma tu jakby takiej unikatowej, mega mocnej technologii, która daje naprawdę sporo. Tutaj na przykład jak macie święto Ursy, to jest dobre, jeśli macie duży problem z dyscypliną, z pobożnością, ale te dwa to też powiedzmy, że was nie ratuje, nie wiadomo jak. Ale koszty budowy na przykład dla budynków, jak sobie ładnie ogarniecie, to koszty budowy są wtedy bardzo zerowe. Więc warto byłoby się na przykład tym zainteresować, bo budynki w Kislewie do tanich moim zdaniem nie należą. Jeśli chcecie oczywiście w kasę, w możliwości werbunkowe, tu macie specjalne drzewko pod to. Tu mamy drzewko pod patriarchę, tu mamy pod Lodowy Dwór, na przykład jak będziecie bardzo mocno lecieli w Lodową Gwardię, to warto sobie to wybierać. No i oczywiście tu mamy potwory i Lodową Gwardię, to nawet jest domyślnie takie, jak sobie zobaczycie po tych jednostkach, to są jednostki, którymi domyślnie finalnie na samym końcu powinniście grać na Carycy, bo mamy do nich najwięcej bonusów. Tu mamy oczywiście pod czarownicę bonusy i atamanów, więc to też jest moim zdaniem dobre drzewko. Tylko te drzewko, tak jak mówię, raczej jest na późniejszym etapie. No magia ok, amunicja ok, tylko że nim my możemy rekrutować Lodową Gwardię, to trochę czasu mija. Więc jeśli chodzi o drzewko technologiczne, to już wam zostawię raczej do przeczytania na spokojnie i wybrania sobie pod siebie, bo tam powiedzmy nie ma takich unikatowych, które powinniśmy rura iść w to. No jedynie licząc tę obronę w zwarciu do tych jednostek, co tam mieliście, to jest naprawdę bardzo ważne, bo nawet 5 obrony w zwarciu czasem zadecyduje o wygranej bitwie. Naprawdę, nie żartuję, to jest naprawdę ważne. Nie zawsze sama dyplomacja się liczy, ale liczy się utrzymanie, jak dużo możemy walczyć. Więc moim zdaniem to tyle, jeśli chodzi o poradnik do Carycy Katarzyny. No i wydaje mi się, że tyle, moi drodzy. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!